Nawet przyszłam tutaj właściwie z takim najważniejszym dla mnie problemem biznesem, który chciałam robić, ale jakoś nie za bardzo chcia- chciałam się za to zabrać. No i jakoś tam Dominik mi pokazał takie ćwiczenie, po którym się okazało, że nagle, że kurczę, to mogę pozlecać. Jakoś nagle znalazły się jakieś tam rozwiązania, że to, to można rozwiązać w zupełnie inny sposób niż mi się wydawało i, i zrobiło się to zupełnie łatwe i jakoś, no coś niesamowitego. A druga rzecz to z takich, bo oczywiście rzeczy jest więcej, no ale z takich, co mi szybko przychodzą do głowy, to, że zrobiłam się jakaś pewniejsza siebie i że ludzie to zauważają i mi mówią o tym. Udało mi się wyegzekwować od mojego ekspartnera pieniądze. To jest, <laughs> to jest rzeczą naprawdę prawie cudem. Ale jak to Dominik powiedział, stworzyłam po prostu warunki, żeby mu się opłacało zapłacić mi, e, na, żeby płacił po prostu pieniądze na swoje dzieci i tak dalej.
Wspomniałaś, że ludzie na to reagują jakoś. Miałaś taki feedback od, od ludzi?
No tak, dużo osób zauważyło. Znaczy kilka osób zauważyło, że jestem jakaś pewniejsza siebie. I ja teraz też jak patrzę, to w wielu sytuacjach zachowałabym się teraz zupełnie inaczej niż kiedyś. Że tak nabrałam takiej pewności. Umiem lepiej zadbać o swoje interesy.
To teraz powiedz jeszcze, jak się czułaś podczas sesji? Jakie, jakie, jakie miałaś w ogóle wrażenia od początku?
No, zawsze było bardzo wesoło. Uśmiałam się. No na pewno się, no tego się może tak nie spodziewałam, że będę się aż tak śmiała, że w końcu zaczęłam się zastanawiać, kurczę, dlaczego mi się tu zmarszczki wokół ust zaczynają tworzyć.
Jakby cię ktoś zapytał, jak się odbywają sesje, to co byś powiedziała?
No właśnie, przychodzę i ten... I płacę za to, żeby Dominik mnie powkurwiał. <laughs> Ale jakoś z reguły zapominałam ludziom dodać, że oprócz tego przez cały czas, przez prawie półtorej godziny się śmiałam do rozpuku. Tylko wszystkim mówiłam, że terapia polega na tym, żeby mnie Dominik wkurwiał.